Cześć wszystkim, witam na kanale Matematyczny Ninja. Dzisiaj zajmiemy się tematem regułą mnożenia. I tak, co to jest w ogóle reguła mnożenia? Jest to reguła, która mówi nam, na ile sposób możemy wybrać coś z danego zbioru lub zbiorów. Czyli przykładowo, mamy, że rzucamy monetą 6 razy. 6 razy rzucamy monetą. Monetą. I ile jest możliwości ustawień orłów i reszek. Czyli, że będzie na przykład najpierw orzeł, reszka, reszka, coś, orzeł, reszka. I ile jest takich ustawień? Żeby to sprawdzić, postawmy sobie, że jest 6 miejsc. O, jakieś takie krzywe wyszły, ale dobra. I tak, my wiemy, że na pierwszym miejscu ile mamy możliwości? Orzeł lub reszka. 2. Na kolejnym też mamy 2. I na tych wszystkich 6 mamy 2, czyli każdy mnożymy razy siebie. To daje nam, ile różnych możliwości ustawień mamy. Czyli w tym wypadku będzie to 64. Ok. No i zobaczmy, jak to działa teraz w zadaniach takich już maturalnych. Ok. Mamy tutaj zadanie z matury pokazowej z 2023 roku. I mamy obliczyć, ile jest wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych, w którym zapisie dziesiętnym nie występuje cyfra 2. No i ok, czyli tak, mamy nasze trzy miejsca. Wiemy, że na żadnym miejscu nie możemy postawić dwójki, czyli zacznijmy od pierwszej. Na pierwszym miejscu nie możemy postawić zera, bo wtedy nie będzie trzycyfrowa. Nie możemy postawić dwójki. No i możemy postawić 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jak już dziesiątkę postawimy, to już będzie, jak już nie możemy, bo wtedy nam powstanie czterocyfrowa. Czyli na tym miejscu możemy postawić razem 8 liczb. Dobra. Na następnym możemy postawić jeszcze 0, czyli będziemy mieli 9. Bo to to samo, co mamy tutaj, plus 0. Tak zapiszę w skrócie. I w tym tak samo, tutaj też możemy postawić 0, bo nadal będziemy mieli trzycyfrową, czyli na pierwszym miejscu możemy mieć 8, na drugim możemy mieć 9 i na trzecim też 9. Mnożymy teraz to wszystko razy siebie i naszym wynikiem jest 648, czyli odpowiedź C.
Ok. Przerobimy teraz trzy zadania, w których nie musimy obliczyć, ile dokładnie będzie, tylko w jaki sposób będziemy to liczyć. Jeśli już dość rozumiesz, to proponuję zatrzymać na tym momencie filmik i sprawdzić, jak samemu dajesz radę z tego typu zadaniami. Ok, czyli w pierwszym. Wszystkich różnych liczb naturalnych, czterocyfrowych, które są nieparzyste i podzielne przez 25. Czyli tak, mamy cztery miejsca. Wiemy, że na naszych ostatnich, żeby było podzielne przez 25, możemy mieć 50, tutaj mieć 50, albo końcówka 00, albo 75, albo 25 i wtedy nam się będzie dzieliło. Bo jeśli będziemy mieli tutaj już jakąś inną niż te dwie ostatnie, to nie podzieli nam się w tym wypadku przez 25. Ok, w tym wypadku liczymy tylko jakby te ostatnie nasze dwie cyfry jako cztery możliwości razem. Czyli te dwie będą cztery, bo tylko muszą być takie idealnie możliwości. Na tym miejscu trzecim, dobra, byśmy mieli podzielne przez 4 normalnie, ale my jeszcze wiemy, że muszą być nieparzyste. Czyli tych możliwości będą tylko dwie. Czyli tutaj nie będzie 4, tylko jeszcze będzie 2. Przepraszam, tutaj jeszcze nie zauważyłam, że muszą być nieparzyste. Czyli odpowiedź to będzie nasze 2, bo 0, 0 i 50 jak będzie na końcu, to będą oczywiście liczby parzyste. Na naszym trzecim miejscu możemy mieć aż 10 liczb, bo możemy mieć od 0 do 9 i żadne nie będzie dla nas problemem. Na pierwszym miejscu musi być tylko 9. Może być tylko 9, ponieważ nie może być 0, bo wtedy będzie mniejsza niż czterocyfrowa liczba. Ok, czyli naszą odpowiedzią będzie 9 razy 10 razy 2. Jest to odpowiedź B. Ok, to było nasze pierwsze zadanie. Zaznaczmy sobie i to było do naszego pierwszego. W drugim zadaniu mamy, że wszystkich trzycyfrowych liczb naturalnych większych od 300 o wszystkich cyfrach parzystych. Wszystkich. No i okej. Czyli tak, jak wszystkie liczby cyfry parzyste, no to na pierwszym i większe od 300. Czyli na pierwszym miejscu jakby był 0 na pewno nie może być, mogłoby być 2, 4, 6, 8, no i 0 też nie może być. Ale my wiemy, że mają być większe od 300, czyli dwójka nam nie będzie pasowała. I 0 też, bo 0 nam spowoduje, że ona nie będzie trzycyfrowa. W następnym możemy mieć i 0, i 2, i 4, i 0, i 2, i 4, i 6, 8 i to koniec. Czyli na pierwszym mogliśmy mieć 3, na drugim mamy 5 i na naszym ostatnim będzie tak samo jak na drugim, czyli 0, 6, 8, czyli też piątka. Czyli to będzie odpowiedź D. Ok, możecie pisać też w komentarzach, chętnie zobaczę, jak Wam idą te zadania. Jeśli macie jakieś problemy, czy jeszcze jak coś jest niedopowiedziane, to zachęcam do komentowania. Teraz zrobimy zadanie z maja z 2022 roku. Wszystkich cyfr liczb naturalnych czterocyfrowych nieparzystych podzielnych przez 5 jest. Czyli mamy czterocyfrowych naturalnych nieparzystych podzielnych przez 5. Czyli żeby było podzielne przez 5, na samym końcu możemy mieć albo 0, albo 5. Ale jeśli będzie 0, ona będzie parzysta. Czyli my mamy tylko piątkę, czyli jedną. Tutaj napiszę w nawiasie, że tylko 5. Teraz tak. Na naszym drugim od końca miejscu, no może być 10, bo tak naprawdę już tutaj nie mamy żadnych jakichś przeciwwskazań, żeby wszystkie nie mogły być. Na drugim to samo, na pierwszym tak jak zwykle nie może być zera, czyli będzie 9. Mamy tutaj odpowiedź B. Naszym ostatnim zadaniem dzisiaj jest to trochę trudniejsze zadanie z maja z 2021 roku, w którym mamy, że wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych większych od 700, w których każda cyfra należy do zbioru 1, 2, 3, 7, 8, 9 i żadna cyfra się nie powtarza. Jest. Czyli tak, mamy znowu trzy miejsca i one się nie mogą powtarzać, czyli z każdą kolejną, co będziemy wybierać, musimy jedną mniej wybrać. Ale to zaraz pokażę. Zaczniemy od pierwszego miejsca, bo ono jest najważniejsze, bo muszą być większe od 700. Czyli jakie możemy mieć? Możemy mieć siódemkę, bo nie mamy zer żadnych, czyli na pewno będzie większa od 700. Czyli możemy mieć siódemkę, ósemkę i dziewiątkę, czyli 3. Na drugim miejscu wykorzystaliśmy już jedną, A ogólnie mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 wszystkich z tego zbioru cyfr, ale już jedną wykorzystaliśmy, więc możemy sobie tylko wybrać 5. I na samym końcu, no też możemy z tego naszego zbioru, ale teraz już dwie wybraliśmy. Czyli już 6 nie mamy, a mamy tylko 4 do wyboru. Czyli na końcu będzie 4. Czyli 3 razy 5 razy 4. To daje nam 60. Ok. Jestem bardzo ciekawa, jak idą Wam te zadania. Zachęcam do komentowania. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dziękuję bardzo za oglądanie.